Już teraz w marcu otrzymasz informacje o tym, co się będzie działo w następnych latach. Konstelacje są bardzo napięte, huraganowe, takie, których nie znamy. Saturn przechodzi do znaku Ryb, Pluton przechodzi do znaku Wodnika i obserwowałabym, co się dzieje w świecie, szczególnie pod koniec miesiąca, dlatego że będzie miało to wpływ na to, jak zmienią się Wasze losy. Witajcie kochani, zapraszam serdecznie na prognozę marca. Co musisz wiedzieć o marcu 2023? Wszystkie planety są w biegu prostym, co oznacza, że czas jest do startu i do tego, aby fokus skierować na przyszłość. Wielki Saturn i Pluton zmieniają znaki. Oznacza to nie tylko radykalną wymianę energii, ale kolosalne przemiany kolektywnie, ponieważ to są planety, które wpływają na wszystkich i przygotowanie gruntu pod nowy rozwój przyszły świata. Saturn przechodzący 7 marca do wrażliwych ryb przypomni nam przez następne prawie 3 lata o tematach nie tylko odpowiedzialności, ale odpowiedzialności za innych, miłości do świata, miłości do wszystkich ludzi, współczucia, solidarności, konieczności tego, że także innymi należy się opiekować i konieczności w zaangażowaniu społecznym. Tematy kryzysów, załamań, strachu, psychozy, zagubień lub będzie to wszystko wymagało od nas większej uwagi. Saturn w rybach położy nacisk na zajęcia się tematami zdrowia, ale także zdrowia naszej planety. Przypomnij nam, że wszyscy jesteśmy jednym, że wszyscy jesteśmy połączeni, że jesteśmy jednością i jeżeli jakaś jedna część, obojętnie czy to jest przyroda, czy to są zwierzęta, czy to są ludzie, jeżeli jakaś jedna część w danym organizmie nie funkcjonuje, to wszyscy, czy cały ten organizm naszego świata także jest chory. Saturnem w znaku ryby będziemy konfrontować nasze marzenia, nasze życzenia z rzeczywistością, ideałami. I od tego momentu, czyli od 7 marca, podczas pełni w skrupulatnej Pannie, konieczne jest, abyście byli i pozostali w rzeczywistości i patrzyli na to, jakie marzenie, jaka idea, jaki pomysł jest rzeczywiście konkretnie do wykonania.
Następnie pierwsze od pełni, czyli od 7 w znaku Panny, czyli znak realu, znak rzeczywistości, patrzy na konkrety, na to, co jest. Nie należy rezygnować, nie należy się poddawać, nie należy wchodzić w mgły, nie należy zapominać o swoich wartościach, ponieważ Saturn w znaku Ryb dotyczy i pokaże nam, jakie marzenia można rzeczywiście zrealizować, a co i z czego należy zrezygnować i co należy pożegnać. 23 marca do początku czerwca Pluton przejdzie na moment do znaku Wodnika. To jest bardzo rewolucyjna i ekstremalna energia. Musicie sobie wyobrazić Pluton, plutonium, uran, patron Wodnika, to już ma charakter wybuchowy i jest zagrożeniem dla świata, które może się pojawić od nowiu w znaku Byka. Mamy nadzieję, że tak nie będzie, ale takie są energie po prostu. Rozpoczyna się nowa era, rozpoczynają się głębokie zmiany społeczne, gdzie wiele naszych wartości zostanie przewartościowanych. Gdy planety żądają od nas zmian, konflikty, które pojawią się w świecie, gdy Pluton będzie wracał do znaku Koziorożca, to są konflikty o władzę, walka o władzę. To będzie hamowało nasz rozwój i zabierało dobrą energię. Waszym zadaniem jest nauczyć się nowego sposobu życia, otworzyć się na te zmiany, wybrać z tego, co jest najlepsze, rozwijać się, uczyć się i pozostać autentycznym, obojętnie co się będzie w świecie działo. Wy jesteście teraz pionierami. Wy budujecie nowy świat. Wy musicie myśleć o przyszłości, o przyszłych pokoleniach, aby te nie zaczynały od siedzenia na gruzach. Chrońcie swoje wartości, dobre tradycje rodzinne, miłość. Pluton bowiem w znaku Wodnika to jest nie tylko emocjonalny dystans, ekstremalny, ale bardziej właśnie będzie nam brakowało tego poczucia bezpieczeństwa. Między pełnią w znaku Panny 7.3 a nowiem w znaku Barana 21, który ma huraganowe energie, są bardzo zgubne konstelacje. Słońce, Merkury leci na Neptuna w znaku Ryb i planety ustawiają się w kwadracie do Marsa w Bliźniaku. Takiego kwadratu w ogóle nie znam. To może oznaczać nie tylko kłamstwa, zatrucia, przemoc, oszustwa wszelkiego rodzaju, ale także całkowite zagubienia. I podczas tych dni, szczególnie 11, 18, nie podejmowałabym żadnej ryzykownej decyzji.
Z Plutonem bowiem w znaku Wodnika później w pozytywnym sensie mamy odkryć i otworzyć się na to nowe. Mamy wyjść ze sfer komfortu, zastanowić się, kim jesteśmy, z czym się identyfikujecie i poczuć w sobie tą wewnętrzną moc, nie oddawać odpowiedzialności innym za siebie. Nów bowiem w znaku Barana ma energię torpedy, tak to można nazwać, i te osoby z Was, które chcą zmienić swoje życie z przejściem Plutona do Wodnika i z nowiem w znaku Barana 21, jeżeli sobie coś postanowicie, to możecie naprawdę to przeforsować. Możecie teraz wszystko w swoim życiu zmienić, ponieważ konstelacje sprzyjają temu, aby się otworzyć na nowe. Trzeba tylko być prawdziwym, baran, być autentycznym, stać do swoich wartości, zaufać w swoje siły, zastanowić się, co Was motywuje, co Wam daje tą siłę wewnętrzną, co Wam daje ten wewnętrzny spokój i od 7 marca nie przekraczać swoich granic możliwości, czyli nie ryzykować. Saturn bowiem w znaku Ryb, można nie tylko z tym Saturnem się pogubić, ale można zrealizować swoje marzenie, jeżeli naprawdę uwzględnisz te realia, które są w tym momencie. I tymczasem Jowisz w Baranie, które jeszcze tutaj pozostanie do 15 maja, Jowisz w znaku Barana, no jest wielki głód ekspansji i można tutaj nie tylko sprowokować jakieś konflikty, ryzykować, przecenić swoje siły, ale może to on właśnie nie tylko podżegna wojny wszelkiego rodzaju, to on, ten Jowisz w Baranie, podkłada ogień, może doprowadzić za szybka akcja do niebezpiecznych działań wszelkiego rodzaju. Dobrze oceniałabym swoje sytuacje i nie robiłabym nic za wszelką cenę, czy też nie robiłabym tego, że muszę coś komuś udowodnić, że chcę kogoś sprowokować, czy działała pod wpływem impulsu i emocji. Możesz bowiem wszystko stracić, o tym mówią także zaćmienia jeszcze do lipca 2023 z węzłami karmicznymi na osi Byk-Skorpion. To już mówiłam na początku roku 2023 w horoskopach. O działaniu Saturna i o działaniu Plutona dla każdego znaku zodiaku znajdziecie w horoskopie na miesiąc marzec, ale także mówiłam o tym w horoskopie na rok 2023. Umieszczę to jeszcze raz w społeczności i link pod nagraniem.
Saturn i Neptun. Neptun ma największą siłę od dłuższego czasu. Saturn w znaku Ryb nie będzie szukał wojny. On nie chce wojny. On będzie szukał pokoju, miłości, wspólnoty, solidarności, współczucia, pomocy, inspiracji. I Saturn w znaku Ryb szuka dobra dla wszystkich, albo jeżeli tego nie będzie, może przynieść morze łez, nieskończone morze łez. Teraz należy kierować się sercem. Ponieważ Mars do 25 marca pozostaje jeszcze w Bliźniaku, mamy wypróbować coś nowego, mamy uczyć się, mamy zbierać informacje, mamy zbierać wiedzę. Pomyślcie może o reorientacji, o nauce. Z Wenus jeszcze w znaku Barana do 16 nie należy pozostawiać spraw relacji, spraw wartości tak tylko sobie, czy też przypadkowi, ale zawalczyć o siebie, zawalczyć o swoje związki, zawalczyć o swoje potrzeby, a nie wchodzić w rolę liścia na wietrze, który jest to tu, to tam. Ponieważ Wenus będzie biegła na Chirona, mamy sami się uzdrowić, nauczyć się kochać siebie, zaakceptować siebie, docenić siebie i zastanowić się, co jest Twoim ogniem życia. <laughs> Co Cię motywuje, kiedy jesteś szczęśliwy, w jakim związku jesteś szczęśliwy. Ile bliskości, ile wolności potrzebujesz naprawdę dla siebie w danej relacji, a może ma być to relacja do samego siebie. I nie mamy patrzeć na bolączki przeszłości czy gmerać w pamięci. Może właśnie z tą Wenus w znaku Barana, która leci na Chirona, trzeba jakiś temat zamknąć, komuś wybaczyć i nauczyć się więcej kochać siebie. Tymczasem Lilith, która jest w znaku Lwa, trzeba zadbać o to, aby dobrze oceniać siebie, aby pokochać siebie, aby docenić swoją wyjątkowość, a nie odsuwać siebie na drugi plan, zazdrościć, czy też wchodzić w rywalizację wszelkiego rodzaju. Bądź autentyczny od teraz. Gdy Pluton wejdzie do znaku Wodnika, ta autentyczność, ta prawdziwość, ta szczerość Twojego serca będzie bardzo ważna. 12 marca Chiron spotyka się także z Jowiszem i sprawdzi, czy naprawdę potrafisz ufać sobie, ale także czy masz dookoła ludzi, którym możesz zaufać, którzy są lojalni, którzy są wiarygodni, ale także czy ty jesteś lojalny, wiarygodny i uczciwy. A może dajesz za duży kredyt zaufania innym.
Autentyczność, taka prawdziwa autentyczność oznacza, że nie robisz tego, co oczekują inni, że nie musisz być popularny lub że musisz stosować jakąś władzę nad innymi, że masz odwagę robić to, co mówi twoje serce, że jesteś prawdziwy wobec siebie samego. Sprawdź teraz tymi konstelacjami do końca miesiąca, czy naprawdę idziesz w dobrą drogę, czy możesz na sobie polegać. Jeżeli nie, ze Słońcem w znaku Ryb i Saturnem, który pozostanie tutaj prawie 3 lata, będziemy musieli coś pożegnać. Kończy się jedna karma, kończy się jedna epoka, kończy się karmiczny czas i następne 2 lata do roku 2025 oczekujemy trudnych bardzo energii dla wszystkich kolektywnie. Uwaga, najbardziej niebezpieczny fragment marca to jest przede wszystkim 15-17, kiedy ten Merkury i Słońce wejdą na Neptuna i ustawią się w kwadracie <clears throat> do Marsa, czyli uwaga, to może być energia, jeszcze raz, oszustwa, niebezpieczeństwa, zamieszkania, to mogą być także jakieś ciężkie awarie. Dodatkowo możemy źle ocenić sytuację, możemy źle skierować energię. To mogą być także zatrucia, to może być zastraszanie, to mogą być jakieś sabotaże, czy też, że ktoś specjalnie działa złośliwie. Zanim podejmiesz jakąś decyzję, czyli 15, 17, przeciągnęłabym to trochę, tak, czyli nawet od 14, zanim podejmiesz jakąś decyzję, poczekaj na informację, poczekaj, aż uzyskasz jasność i w tym czasie na pewno nie podejmowałabym żadnego ryzyka, a absolutnie proszę 15, 17 nic nie podpisywać. Czas nie jest dobry na wywoływanie presji, na kłótnie. Słowa bowiem w kwadracie z Merkurem do Marsa w koniunkcji do Neptuna mogą tutaj zadziałać jak noże. 16 marca na szczęście Wenus przechodzi do znaku Byka i z nią wzrasta tutaj możliwość, że pomyślimy o sobie, że zadbamy o siebie, że odpoczniemy, dlatego że tego będziemy potrzebować, tych sił w następnym czasie, gdy Pluton przejdzie do znaku Wodnika. Wenus w znaku Byka oczywiście będzie sprzyjała bykom, pannom, koziorożcom, rybom, rakom oraz skorpionom właśnie na to, żeby odpoczęły. Myślę, że raki, skorpiony, koziorożce, które miały trudne aspekty, czy Saturna, czy Plutona, teraz jest taki czas, szczególnie raki, skorpiony, wagi i baranki mogą teraz odpocząć. Każdy może się zastanowić, Czy naprawdę, gdzie to samopoczucie, to dobre samopoczucie, to zadowolenie, to szczęście może znaleźć. Najtrudniejsze bowiem dopiero przed nami. Wenus będzie przechodziła także węzeł karmiczny, co oznacza, że razem z tą Wenus w znaku byka można także w tym czasie poznać nowe osoby i wejść w bardzo wartościowe związki na długie, długie lata. 20 marca, dzień rozpoczęcia wojny i astrologicznego roku Marsa, razem z nowym księżyca 21 wszyscy otrzymujemy ogromny zastrzyk energii do działań i do nowych impulsów. Sam podejmuj decyzje, sam podejmuj działania, sam musisz zawalczyć o siebie i zastanowić się, o co chcesz walczyć, co jest dla ciebie ważne, ale z taką szczerością do siebie. Ponieważ Wenus będzie później wchodziła w napięcie z Lilith w znaku Lwa, dokładnie 24 marca, pilnowałabym zasad gry, może bowiem dojść do konfliktów i strajków, czy też braku szacunku, czy też respektu wszelkiego rodzaju, jeżeli chodzi o relacje i związki. Od 26 do 28 marca uważałabym na słowa. Merkury stoi w napięciu z Chironem, z Jowiszem i to może przynieść trudności, konflikty wszelkiego rodzaju. Dobre dni i złe dni wypisałam Wam, czyli zaczynamy od tych dobrych dni. Jest 6, 7, czyli pełnia w znaku Panny, pomimo że Saturn wskoczy do znaku Ryb, ale przynosi to kreatywność, spontaniczność, oryginalność, elastyczność. Słońce bowiem stoi w pozytywnym aspekcie do Urana. 11 marca pomysłowość, otwartość, zwinność, szybkość, łatwość nawiązywania ważnych kontaktów. I 20 marca czas na zmysłowość, uprzejmość, uznanie, rzetelność, wewnętrzność, pewność siebie i inwestycje wszelkiego rodzaju. Czyli dobre dni 6, 7, 11 i 20 marca. Złe dni ten 15 i 17, czyli nieporozumienia, oszustwa, błędne decyzje, nic nie podpisywać proszę, nie dokonywać żadnych transakcji finansowych, zazdrość, konflikty władzy, dramaty wszelkiego rodzaju w związkach i w relacjach. Czyli proszę mi uważać. I 24, 26, znowu konflikty, znowu groźby, bunty, odmowy, zerwania, apodyktyczność. Ja dzisiaj serdecznie dziękuję. Dogram jeszcze tutaj kawałek o Saturnie. Jeżeli chodzi o Plutona, zrobię osobne nagranie dla wszystkich. Zapraszam teraz, bo pisaliście pod ostatnimi wideami, gdzie jest o Plutonie, jak wpływa na znaki zodiaku, czyli w playlistę na marzec i na rok 2023. Linki umieszczę na dole pod nagraniem. Zapraszam do nowego kursu astrologii, która będzie miała ogromny wpływ w erze Wodnika i nabierze jeszcze większego znaczenia. Kurs od podstaw odbywa się 12 kwietnia. Proszę o kontakt na WhatsAppie, tam już zbiera się nowa grupa. Życzę Wam dobrego marca, spokojnego marca. Kierujcie energię teraz na siebie, zajmujcie się sobą i patrzcie, aby wykorzystać te bardzo intensywne konstelacje, ale także do zmiany swojego życia, tak jak chcecie. Dlatego, że teraz jest właśnie czas na to, żeby pomyśleć o sobie. Powodzenia i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Saturn wejdzie do Ryb 7 marca 2023 i pozostanie tam do 25 maja 2025. Po chwilowym pobycie w znaku Barana od 1 września 2025 do 14 lutego 2026 ponownie wróci do znaku Ryb. W sumie pozostanie tu 3 lata, czyli dokładnie 2 lata i 8 miesięcy, zanim ostatecznie wkroczy do znaku Barana 14 lutego 2026. Zaledwie 6 dni później dochodzi do koniunkcji z Neptunem na 0 stopni 45 sekund. Saturn w Rybach podejmie tematy Saturna i Neptuna od roku 2023, które następnie będą się nasilać, gdy Saturn będzie się zbliżał do Neptuna. I z wyjątkową precyzją będzie to dokładnie 20 lutego 2026. O Saturnie w znaku Ryb można powiedzieć, że to jest realizacja marzeń, pokonywanie lęków, to jest ugruntowana duchowość, zdyscyplinowanie, oddanie lub badanie tła. Saturn będzie krystalizował nasze duchowe prawdy z morza zbiorowej nieświadomości, da nam konkretny wgląd i pokaże nam siłę przeznaczenia. Pozwoli nam także rozpoznać prawa wszystkich istot i zrozumieć, co spaja świat w swojej istocie. Saturn w Rybach mógłby umożliwić przełom nie tylko w zrozumienia wszechświata, ale sprawdzić to, co było wcześniej dla nas niezrozumiałe, może stać się naprawdę namacalne. Będziemy mieli teraz możliwość poświęcić się naszemu rozwojowi duchowemu z powagą, nie tracąc przy tym wewnętrznej stabilności. Nasza gotowość do pomocy i współczucie będzie bardzo potrzebne. Być może poświęcimy więcej uwagi sprawom społecznym, globalnym i może będziemy pracować także na to, aby ten świat był lepszy.
Ogólnie rzecz biorąc, Saturn w znaku Ryb może być taką dojrzałością duchową, samopoznaniem, któremu towarzyszą i będą towarzyszyły wyzwania, lęki, ale także okazją do głębszego poznania praw i stworzenia takiego połączenia między sobą i światem dookoła. Tolerancja i uległość z Saturnem w znaku Ryb nie będą wyrazem słabości, ale oznaką waszej wewnętrznej dojrzałości i siły. Saturn w znaku Ryb trzeba interpretować jako Saturn w 12 domu i tutaj należy zaobserwować rozwój związany właśnie ze wszystkim, co jest związane ze szpitalami, klasztorami, internetem, działalnością potajemną, jakieś partie podziemne, nieoficjalne układy, zakulisowe rozmowy, czy też właśnie ciemne sprawy, ale także mistyczne aspekty wszelkiego rodzaju. Saturn pokaże nam granice w tych obszarach i określi nowe standardy etyczne. Konkretnie mogłoby to oznaczać nawet zamknięcie jakichś szpitali, czy to z powodu braku personelu, czy to przepracowania, co będzie przymuszało polityków do zmiany i przeprowadzenia reform w systemie opieki. Może także być, że Saturn wyznaczy nowe standardy w sprawach społecznych i polityki. Na poziomie pozytywnym mogą pojawić się nowe techniki medyczne, psychologiczne, psychoterapeutyczne, które będą pomagać nam radzić z lękami i zupełnie nowe metody medytacji. Wszystkiego dobrego z Saturnem w znaku Ryb. Pozdrawiam Cię.